Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi wyborami na tegoroczną wiosnę, czyli wiosnę roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I jak wiecie, ja co roku robię Wam takie sugestie, takie przeglądy perfum idealnych na konkretny sezon, na konkretną porę roku. W tym roku oczywiście jest nie inaczej, postanowiłam zrobić taki sam przegląd. Aczkolwiek jak sobie tak porównuję rok do roku, to udaje mi się nawet inne zapachy wybierać, w zależności tak naprawdę od roku edycji filmu. Więc mam nadzieję, że mimo że podobne filmy robiłam tak naprawdę i rok temu, i dwa lata temu, to mimo wszystko ten film będzie również dla Was bardzo ciekawy ze względu na to, że są tu jednak inne perfumy. A zatem, jeśli macie ochotę obejrzeć dzisiejszą edycję moich perfum na wiosnę, bardzo serdecznie zapraszam Was do dalszego oglądania. I pierwszymi perfumami, które zdecydowanie będę wybierać tej wiosny, to perfumy od marki Carolina Herrera. Jest to Very Good Girl. Zapach, słuchajcie, moim zdaniem na wiosnę po prostu stworzony, bo ma w sobie tyle samo wiosennej lekkości, co i troszeczkę jeszcze takiej słodyczy i takiej pudrowości, która kojarzy nam się z minionym okresem zimy. Więc ten zapach nas, tak powiedziałabym, łagodnie przeprowadza od okresu zimowego do okresu wiosennego. Niewątpliwie mamy tutaj bardzo świeże liczi, mamy tutaj róże, ale mamy też dość sporą ilość piżma, takiego pudrowego piżma, sypkiego piżma oraz przepiękną wanilię i wetywerię w bazie. Zapach bardzo podobający się, bardzo kobiecy, bardzo zauważany zawsze, kiedy noszę go na sobie. Zdecydowanie jeden z moich łapaczy komplementów. I idąc za ciosem, pokażę Wam kolejny flakon w kolorze czerwonym i będą to tym razem perfumy od marki Armani i jest to Si Passione w edycji Intense. Słuchajcie, ja po prostu ten zapach ubóstwiam okresami wiosennymi, bo on również nas tak bardzo łagodnie i bardzo fajnie przeprowadza między zimą a wiosną, bo ma sporo tych pierwiastków również ciepłych, waniliowych, pudrowych i rysowych, ale właśnie już jedną nogą stoi tak naprawdę w trendach wiosennych, bo mamy tutaj sporo nektaru z czarnej porzeczki oraz przepiękny jaśmin. Perfumy o doskonałych parametrach, o świetnej trwałości projekcji, zresztą tak jak perfumy od marki Carolina Herrera, bo też im nie mogę nic zarzucić, jeśli chodzi konkretnie o te właśnie parametry dotyczące zapachu. Zdecydowanie zapach elegancki, świetny zarówno do pracy, jak i na wieczory. Moja ulubiona pozycja z linii C. Skoro było o czerwieniach, to teraz troszeczkę różu, czyli cały czas pozostajemy w bardzo silnych kobiecych klimatach. I następnymi perfumami, które z pewnością będę nosić tegorocznej wiosny, będą perfumy od marki Mugler i jest to Angel Muse, ale w edycji wody toaletowej. Zapach przepełniony słodyczą, przepełniony też paczulą, ale z takimi pierwiastkami właśnie wiosenno-letnimi, z delikatną egzotyką w postaci marakui, z delikatną czarną porzeczką. Perfumy niewątpliwie dla fanów słodyczy, ale takiej właśnie lekko zadziornej, lekko paczulowej, takiej nie do końca dosłownej słodyczy.
Na mojej skórze również jak pierwsze dwa zapachy, perfumy o doskonałych parametrach, o praktycznie całodziennej trwałości oraz projekcji przez pierwszych kilka godzin naprawdę solidnej. I kolejne perfumy w kolorze różowym w dzisiejszym zestawieniu to perfumy tym razem od marki Cacharel. Jest to Anais Anais w edycji Premier Delice. Zapach pełen dziewczęcej radości, pełen optymizmu, zapach budzący do życia, bardzo taki energetyzujący i bardzo musujący. Zapach, który pachnie jak kompot truskawkowy, lekko wygładzony takimi semipudrowymi nutami, lekko piżmowymi nutami, z delikatną gruszką w otwarciu, z bardzo ładną taką kremową, lekko drzewną bazą, z odrobiną kakao, ale powiedziałabym, że jednak przewaga tego skojarzenia z kompotem truskawkowym jest w tym zapachu niebagatelna i przede wszystkim ten zapach to właśnie dla mnie kompot truskawkowy, a zatem radość, dziewczęcość, optymizm i wszystko, co nam się bardzo dobrze kojarzy z domami naszych dziadków czy rodziców, gdzie kompot truskawkowy był bardzo często tak naprawdę gościem na stołach przy obiadach. I kolejna truskawka w dzisiejszym zestawieniu, niemniej jednak truskawka bardzo subtelna, którą czujemy w zasadzie w perfumach tylko przez piętnaście minut, bo ona nas tak wita, skłania do uśmiechu, do optymizmu, ale potem znika i ustępuje miejsca innym graczom kompozycji. I są to perfumy od marki Burberry, jest to Her, ale w edycji wody toaletowej. Jest to edycja z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Słuchajcie, zapach mega optymistyczny, mega wibrujący, mega uroczy, sprawiający, że po prostu nie można się w jego towarzystwie nie uśmiechać. On się rzeczywiście otwiera tak wibrująco owocowo, bo mamy troszeczkę cytrusów, właśnie troszeczkę tej rzeczonej truskawki. Niemniej jednak gracze tej kompozycji są zupełnie inni, bo po tych piętnastu minutach prym nad kompozycją przejmuje przepiękna nuta gruszki, delikatna róża, ale przede wszystkim bardzo wyrazista nuta piwonii. Jeśli zatem wśród moich widzów są fani piwonii, to się nie zastanawiajcie, tylko testujcie tę edycję Her od Burberry, bo myślę, że w tych perfumach jest bardzo duża szansa się zakochać. Myślę, że to jest taki typ zapachu, słuchajcie, z którym się polubi każdy, który będzie akceptował w otoczeniu tak naprawdę niezależnie od osoby, która go będzie nosiła, bo myślę, że to jest jeden z tych zapachów, który zupełnie, ale to zupełnie nie wadzi, nie przeszkadza otoczeniu. Zdecydowanie polecam do testów, tym bardziej, że parametry jak na wodę toaletową są naprawdę wyśmienite, bo na mnie ten zapach ma trwałość niemal całodzienną. I kolejne perfumy z mojego dzisiejszego zestawienia. Słuchajcie, to są perfumy, co do których nie mogę już się doczekać, żeby je nosić. Ja je kupiłam zimą, kiedy, powiem szczerze, nie był dla nich dobry czas. One w zimie, myślę, nie pokazywały całego swojego uroku. A ja poza tym zimą też nie lubię nosić takich kompozycji, więc to też jest taki mój, taka moja cecha osobnicza. I o jakich perfumach mówię? Mówię o perfumach od marki Tiffany and Co i jest to Rose Gold. Przepiękny, słuchajcie, zapach świeżej róży z dodatkiem również świeżego soku z czarnej porzeczki, opleciony przepięknym, bardzo klasycznym i bardzo eleganckim tonem irysa.
Perfumy, które mają w sobie tyle samo klasy i tyle samo szyku i dystynkcji, co właśnie takiej dziewczęcości i radości. Zdecydowanie polecam do testów fanom róży, tym bardziej, że ten miks róży z tą, pożycz-, z tą porzeczką tutaj w tej kompozycji wypada naprawdę doskonale. Perfumy może nie są jakoś, powiem szczerze, szczerze, zbytnio ambitne czy zbytnio pomysłowe. Jest to taki bardzo bezpieczny zapach na co dzień, niemniej jednak bardzo ładnie ukręcony, z bardzo dobrych jakościowo składników i naprawdę czuje się klasę w tej kompozycji. I kolejne perfumy różane w dzisiejszym zestawieniu, to tym razem będzie róża od marki Chloe i będą to perfumy Naturelle w edycji wody perfumowanej. Słuchajcie, zapach przepiękny. Dla fanów róż absolutny must have do powąchania, jeśli poszukujecie takiej bardzo przestrzennej, wibrującej, takiej bardzo świeżej i klasycznej róży. Zapach naprawdę przepięknie układa się na skórze, ma sporo tonów zielonych, sporo tonów cytrusowych, delikatną nutę neroli, ale przede wszystkim rzeczywiście główną bohaterką jest tutaj róża, aczkolwiek w sercu i w bazie dochodzą do niej też takie ładne nuty, tony piżmowe i delikatne nuty drzewne. Słuchajcie, myślę perfumy, które nikomu nie zrobią krzywdy, które właśnie są bardzo przestrzenne, pozwalają oddychać, nie mają takiego zołzowatego wydźwięku jak podstawowa woda perfumowana z tej linii, która jednak miała w sobie jakiś taki aspekt, który drażnił niektóre osoby w naszym otoczeniu. Taki aspekt proszkowy, taki aspekt bardzo takiego metalicznego, bardzo silnie świeżego liczi. Słuchajcie, tutaj tego nie ma. Myślę, że zapach jest dużo bardziej bezpieczny niż edycja tradycyjna wody perfumowanej i zdecydowanie dlatego Wam tę edycję polecam do testów i do przewąchania. Tym bardziej, że też parametry na mojej skórze naprawdę są bardzo przyzwoite, bo zapach na mnie wytrzymuje spokojnie siedem do ośmiu godzin. Kolejnymi perfumami w moim dzisiejszym zestawieniu są perfumy, które zdecydowanie będę wybierała na takie dni niepogody, czyli na takie chłodne dni wiosenne i są to perfumy od marki Parfums de Marly i jest to Safanad. Słuchajcie, myślę, że to są perfumy stworzone na taką niepogodę, na taką aurę deszczową, taki nie do końca piękny, słoneczny i optymistyczny dzień, dlatego że one mają w sobie tyle optymizmu i tyle takiej słoneczności, że chcąc, nie chcąc przyprawiają nas o uśmiech, powodują, że jest nam lepiej na duszy, a swoją drogą z racji tego, że są to perfumy bardzo ciepłe i bardzo słodkie, to sprawiają, że jesteśmy tacy troszeczkę bardziej dogrzani, jak jest zimno w otoczeniu. A zatem, jeśli lubicie takie wonie, gdzie mamy dość optymistyczny, wibrujący, musujący kwiat pomarańczy, któremu bardzo ładnie towarzyszy w kompozycja nuta właśnie takiego słonecznego, ciepłego, maślanego ylang ylang, ale nie boicie się słodyczy, nie uciekacie od wanilii, nie uciekacie od kremowego sandała i dość dużej ilości białego piżma, to myślę, że to również dla Was może być taki słoneczny optymista na takie bardzo niepogodne, deszczowe i burę wiosenne dni.
Kolejnymi perfumami, które również mogą się przydać na takie burę deszczowe dni podczas wiosny, są perfumy od marki Chloe i jest to Nomade w edycji Naturelle. Słuchajcie, najsłodsza zdecydowanie e, pozycja z linii Nomade, zdecydowanie zapach taki otulający i bardzo fajnie nas ocieplający, ale również nie pozbawiony takich akcentów i pierwiastków wiosennych, bo mam między innymi w swoim składzie nutę jaśminu oraz nutę frezji. Gdybym miała być szczera, to te właśnie nuty kwiatowe na mojej skórze kompletnie nie wybijały się zimą, a te perfumy właśnie zakupiłam do kolekcji zimą i żywię ogromną nadzieję, że właśnie podczas wiosny, kiedy będzie troszeczkę cieplejsza aura, te przepiękne nuty kwiatowe, a Chloe naprawdę mm, potrafi skomponować przepiękne nuty kwiatowe, w końcu wyjdą na mojej skórze. Bo powiem szczerze, że okres zimy tak naprawdę należał do wanilii i do daktyli, jeśli chodzi o to, co najsilniej odczuwałam w tej kompozycji. A zatem kolejny żelazny typ na wiosnę. Nie tylko ze względu na to, żeby zaspokoić taką chęć ocieplenia się w burę i deszczowe dni, ale również po prostu, żeby zaspokoić swoją ciekawość, czy te kwiaty zaczną trochę bardziej ewoluować, jak będzie cieplej w otoczeniu. Zdecydowanie, jeśli lubicie takie klimaty marki Chloe, klimaty z linii Nomade, ale jednak bardziej ciepłe, bardziej animalne, lekko daktylowe, to Wam tę kompozycję polecam. Tym bardziej, że trwałość tych perfum jest naprawdę znakomita i przez pierwszą godzinę do dwóch przepięknie również projektują. I skoro była mowa o Nomade Naturelle, to nie mogłoby w tym filmie nie znaleźć się klasyczny Nomade w edycji wody perfumowanej. Słuchajcie, moim zdaniem są to perfumy po prostu skomponowane z myślą o wiośnie. Twórca, tworząc ten zapach, po prostu miał wiosnę w głowie, wiosnę w sercu, cieszył się radością bujnej, rozkwitającej przyrody i postanowił po prostu wszystko to przelać w ten flakon. Zdecydowanie perfumy takie pobudzające do życia, perfumy bardzo optymistyczne, bardzo silnie kwiatowe. Za sprawą nuty frezji, za sprawą jaśminu, ale też owocowe, słodziutką mirabelką. Perfumy bardzo silnie mszyste, ale też drzewne w swojej bazie. I w całym tym tak naprawdę opisie yy, bardzo klasyczne i w całym swoim wydźwięku. Perfumy, które są naprawdę klasą i elegancją samą w sobie, które świetnie się sprawdzą zarówno w otoczeniu środowiska zawodowego, jak i prywatnego po godzinach. Zdecydowanie klasa i elegancja w butelce, a do tego właśnie w takim pięknym, naturalnym, idealnie wiosennym wydaniu. I po tej eksplozji, tej musującej wiosny przejdę znowu do perfum, które ja odbieram jako pewnego rodzaju właśnie otulenie jeszcze na takie nieprzyjazne, lekko bure i lekko deszczowe dni wiosenne. I będą to perfumy od marki Trussardi i jest to Pure Jasmine. Słuchajcie, perfumy bardzo takie laktonowe, bardzo mleczne, bardzo mocno piżmowe. Zdecydowanie ten zapach powinien mieć w swoim członie i w nazwie słowo milki. To by po prostu doskonale odwzorowywało jego naturę.
Poza tymi bardzo mlecznymi, właśnie laktonowymi, piżmowymi, kremowymi pierwiastkami mamy tutaj też dużo białego kwiecia z nutą neroli na czele. I powiem Wam, że jest w nazwie Pure Jasmine, jest jaśmin, ale jednak jeśli chodzi o mnie, ja wyczuwam tu zdecydowaną dominantę neroli i dopiero gdzieś w tyle za tym neroli nutę jaśminu. Zdecydowanie dla fanki białych kwiatów w takim właśnie mlecznym, otulającym, bardzo laktonowym, bardzo piżmowym i kremowym wydaniu może to być naprawdę super propozycja na wiosnę, tym bardziej, że tak jak mówię, te kwiaty od razu nam przywołują skojarzenia z wiosenną aurą. I kolejne białe kwiaty w dzisiejszym zestawieniu to tym razem białe kwiaty od marki Givenchy. Jest to L'Interdit w edycji wody toaletowej. Perfumy tak samo piękne, klasyczne, wyważone, eleganckie, jak i z drugiej strony słodkie. Mamy tutaj taką lekko poziomkowo-winogronową tuberozę, mamy tutaj przepiękny musujący kwiat pomarańczy, ale mamy też sporo takich pierwiastków drzewnych, wetywerowych oraz bardzo słodziutkich w bazie. Zatem nie jest to taka wiosna w pełni, w pełni rozkwitu, taka musująca, eteryczna, bardzo leciutka, bo jednak mamy tutaj troszeczkę nut słodkich w bazie. Niemniej jednak niech Was to nie przeraża, ponieważ zapach ten w żaden sposób nie przytłacza. Doskonale się nosi, jest bardzo elegancki, bardzo wytworny, a przede wszystkim bardzo długotrwały. I kolejnymi perfumami w moim dzisiejszym zestawieniu będą również perfumy, które bazują na połączeniu nut białych kwiatów z nutami ciepłymi, czyli właśnie bazują na takim delikatnie kontrastowym połączeniu. I będą to tym razem perfumy od marki Valentino i jest to Voce Viva Intensa. I słuchajcie, obie kompozycje, i kompozycje od marki Valentino i Givenchy, które przed momentem pokazywałam, mają dość podobny skład. Niemniej jednak, słuchajcie, w ogóle nie są to kompozycje do siebie podobne. A zatem, jeśli na przykład jesteście fankami białych kwiatów na takim słodkim, cieplutkim, waniliowym podbiciu, spokojnie możecie testować obie kompozycje, nie bojąc się, że będziecie testować ciągle to samo tak naprawdę, bo one, uwierzcie mi, pachną zupełnie, zupełnie inaczej. Jeśli chodzi o Voce Viva Intensa, ona się otwiera bardzo tak musująco, bardzo energetycznie, bo otwiera się dość dużym naręczem owoców cytrusowych. Tak naprawdę dopiero po tej eksplozji cytrusów do głosu dochodzą białe kwiaty oraz właśnie ta delikatna, ciepła, pluszowa, przepięknie tutaj wkomponowana nuta wanilii. Jeśli chodzi o kwiaty, to mamy tutaj również delikatną tuberozę, mamy tu kwiat pomarańczy i mamy tutaj jaśmin. Oczywiście, tak jak wspomniałam, mamy również cieplutką wanilię oraz delikatne nuty drzewne w bazie. Perfumy bardzo przestrzenne, bardzo ładnie projektujące, bardzo miłe dla otoczenia, bardzo podobające się otoczeniu, o naprawdę bardzo dobrych parametrach, które ja na swojej skórze czuję w okolicach ośmiu do dziewięciu godzin i które mają naprawdę solidną projekcję.
I znowu kwiaty na ciepłym, waniliowym podbiciu i znowu kompozycja bardzo różna od swoich tak naprawdę poprzedników. Będą to perfumy od marki Viktor and Rolf i jest to Good Fortune. I słuchajcie, niby tutaj mamy też wanilię, mamy też jaśmin, a mimo wszystko te perfumy nie są podobne ani do perfum od marki Valentino, ani do perfum od marki Givenchy. A zatem tak naprawdę dla każdego fana białych kwiatów na ciepłej bazie znajdzie się tak naprawdę zapach idealny, który nie będzie tak naprawdę powtarzalny i który nie będzie podobny do innych tego typu zapachów na rynku perfumowym. Tutaj jeśli chodzi o perfumy od marki Viktor and Rolf, dodatkowo poza tymi nutami białego kwiecia mamy bardzo, bardzo silną nutę zieloną. Więc perfumy te są troszeczkę takie botaniczne, troszeczkę nawiązujące do tej bujnej, rozkwitającej w czasie wiosennym przyrody, ale właśnie mamy białe kwiaty w postaci neroli oraz jaśminu. Baza zapachu jest bardzo ciepła, jest bardzo silnie waniliowa, z delikatnymi aspektami drzewnymi oraz z delikatnym białym piżmem. Perfumy na pewno również o bardzo dobrych parametrach, o bardzo dobrej trwałości, całkiem ładnie projektujące. Jeśli lubicie ciepłe, białokwiatowe perfumy, ale właśnie o takim botanicznym, zielonym sznycie, myślę, że powinniście się przyjrzeć Good Fortune. A teraz perfumy, które poznałam wiosną ubiegłego roku, więc mimo że to nie jest tak do końca zapach wiosenny, to mnie, słuchajcie, ewidentnie kojarzy się z okresami wiosny oraz lata, ponieważ te perfumy, nie będę ukrywała, nosiłam też latem. I o jakie perfumy chodzi? Chodzi o perfumy od marki Amouage i jest to Ciel. Słuchajcie, zapach dla wielbicieli takiego kremowego, ale z drugiej strony bardzo mocno takiego suchowego, piaskowego, pustynnego otulenia. On się co prawda otwiera bardzo silnymi nutami kwiatowymi. Mamy tutaj między innymi gardenię oraz magnolię, ale potem, kiedy dochodzi do swoich nut serca i bazy, robi się taki właśnie kremowy, suchy, piaskowy, pustynny, bardzo taki wyważony, bardzo elegancki, delikatnie kremowy, ale z niewielkimi konotacjami retro. Zdecydowanie w wielu perfumach od marki Amouage czuje się te konotacje takie historyczne, konotacje retro i również Ciel nie jest wolny od takich skojarzeń. Niemniej jednak tutaj te nuty retro, powiem szczerze, jakoś tak nikogo chyba raczej nie przestraszą, bo jednak ta pustynność, ta kremowość, ta piaskowość oraz te kwiaty w otwarciu zdecydowanie w kompozycji dominują. Zapach niestety, powiem szczerze, jak na markę Amouage nie należy do najtrwalszych, bo na mojej skórze czuję go pięć do sześciu godzin, co jak na Amouage nie jest jednak jakimś yy, hura optymistycznym wynikiem. Niemniej jednak zapach piękny, kobiecy, bardzo klasyczny, yy, który odnajdzie się w każdym tak naprawdę otoczeniu i zawodowym, i prywatnym. Dlatego uważam, że na pewno tym perfumom należy się przyjrzeć.
Kolejny zapach, który z pewnością będę nosiła tej wiosny, to jest zapach musujący, wibrujący, energetyczny. Zapach, który jest po prostu radością w pigułce i rozpędem w pigułce, który każe nam wstać z kanapy i zacząć coś robić, bo jest tak ewidentnie energetyczny. I co to są za perfumy? Są to perfumy od marki Elie Saab i jest to Le Parfum w edycji wody perfumowanej. Słuchajcie, jest to zastrzyk energii w butelce. Perfumy wibrujące, musujące, optymistyczne, bardzo takie radosne, energetyczne, które właśnie podnoszą nas z kanapy i powodują, że od razu mamy więcej siły i energii na przeżycie czekającego nas dnia. Perfumy bardzo silnie tak naprawdę cytrusowe w swoim otwarciu, ale przede wszystkim z dominantą kwiatu pomarańczy, który tutaj jest niezwykle silny i najbardziej wyczuwalny w całej kompozycji. Ten kwiat pomarańczy jest delikatnie uładzony nutą miodu, delikatną paczulą w bazie, ale powiem Wam, że tych tak naprawdę towarzyszy tego kwiatu pomarańczy jest tu bardzo, bardzo mało w porównaniu z głównym aktorem kompozycji. Perfumy zdecydowanie świeże, zdecydowanie pełne energii, zdecydowanie właśnie jest to taki zastrzyk energii w butelce. Zapach również notabene bardzo klasyczny, bardzo elegancki, który sprawdzi Wam się równie dobrze do pracy, co i tak naprawdę w życiu prywatnym po pracy. I kolejne perfumy idealne na wiosnę. Tutaj bym powiedziała, że wyjątkowo z taką dedykacją biurową, bo myślę, że jest to zapach po prostu świetny do pracy. I o jakie perfumy chodzi? Chodzi o perfumy od marki Boucheron i jest to Serpent Boheme. Słuchajcie, tak jak w przypadku Le Parfum od Elie Saab mieliśmy zastrzyk energii w butelce, tak tutaj mamy zastrzyk łagodności w, w butelce. Słuchajcie, jest to zapach kojący, taki bardzo otulający, bardzo spokojny, kompletnie sobą nie krzyczący, dlatego właśnie też powiedziałam, że sprawdzi się do pracy, a nie podczas wieczornych wyjść, bo zapach nie ma ani grama pazura. Właśnie jest to taki zapach, który nam się pozwoli z jednej strony wyciszyć i skupić, ale z drugiej strony będzie bardzo taki delikatny, eteryczny i elegancki. Perfumy zdecydowanie otwierają się delikatnymi nutami cytrusowymi, ale tak naprawdę serce kompozycji i nutę przewodnią kompozycji stanowi róża. Ta róża właściwie podczas całego swojego brzmienia jest przepięknie otulona nutami takimi pudrowo-irysowymi i od czasu do czasu pojawiają się tu pewnego rodzaju akcenty zielone, które właśnie bardzo ładnie nawiązują do wiosennej aury. Zdecydowanie perfumy idealne właśnie, tak jak powiedziałam, do pracy, które z jednej strony nas wyciszą, ukoją nasze nerwy, na przykład jak się czymś zdenerwujemy, ale z drugiej strony będą odpowiednie, akuratne i eleganckie do takiej przestrzeni życiowej, jaką jest właśnie praca zawodowa, więc zdecydowanie polecam, chociaż na końcu muszę, muszę uczciwie powiedzieć o parametrach, że one nie są jakieś niestety zabójcze, bo trwałość to około czterech do pięciu godzin i projekcja też bym powiedziała jest taka blisko skórna i bardzo łagodna.
I przyszedł czas na ostatnie perfumy w dzisiejszym zestawieniu, jeśli chodzi o to, czego będę używała najczęściej tegorocznej wiosny. I będą to zdecydowanie perfumy od marki Michael Kors i będzie to Super Gorgeous. Słuchajcie, te perfumy mają wszystko, czego tak naprawdę można oczekiwać od perfum. Mają świetną jakość składników, doskonałą ewolucję, świetne parametry, a przede wszystkim są bardzo uniwersalne i przydadzą się na wiele różnych tak naprawdę życiowych okazji. Perfumy o przede wszystkim niebotycznych parametrach. Na mojej skórze gigantycznie trwałe, z przepiękną projekcją, ale krótką, powiedziałabym tak naprawdę przez pierwsze dwie godziny max. Ale słuchajcie, to co tak naprawdę w nich najbardziej zaskakuje poza świetnymi parametrami, to doskonała ewolucja zapachu, doskonała jakość użytych składników i przede wszystkim bardzo takie pomysłowe połączenia ze sobą nut na różnych etapach brzmienia te, tych perfum. Te perfumy otwierają się bardzo silnie zielono, nutami zielonymi, z towarzyszeniem nut żółtych kwiatów, mimozy oraz ylang ylang. Kiedy perfumy ewoluują, wychodzą z nich zupełnie inne nuty, nuty głównie białych kwiatów, z kwiatem pomarańczy i jaśminem na czele. Tym białym kwiatom towarzyszy delikatny taki pudrowy niuans irysa oraz delikatna mirra. Natomiast kiedy zapach dochodzi do bazy, robi się bardzo żywiczny i bardzo słodziutki. Więc tak naprawdę na każdym etapie brzmienia tych perfum od marki Michael Kors mamy niemałe zaskoczenie tak naprawdę tym, jak te perfumy się zmieniają. Zatem absolutnie polecam Super Gorgeous od marki Michael Kors Wam do testów, tym bardziej, że dostępność tego zapachu jest bardzo dobra i praktycznie w każdej perfumerii można go przetestować. Mnie, powiem szczerze, na koniec bardzo ujął, bardzo zaskoczył i tak naprawdę skłonił mnie do dalszego poznawania marki Michael Kors, którą zawsze, powiem szczerze, w moich planach poznawczych miałam gdzieś na, tak naprawdę na tyle mojej listy. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o mój dzisiejszy przegląd polecajek, jeśli chodzi o perfumy wiosenne. Mam nadzieję, że jeśli nawet nie skorzystacie z moich rekomendacji, poleceń, to chociaż Wam się obejrzało przyjemnie ten film. Bardzo zatem serdecznie dziękuję za zostanie ze mną do samego końca. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!